Gabi lubiła się malować, ale zamiast starannego makijażu codziennie wybierała inne rysunki. Podobnie przypadkowo dobierała stroje, ale dzisiaj nic nie jest dziełem przypadku. Jest dziełem ekspertów i natury.
Jakie nogi, rany. Kobieto, jaki ty masz biust. Ktoś cię musi zobaczyć. Zapraszamy!
Nadchodzi kocur.
Poznajcie się.
Wyglądasz olśniewająco, naprawdę.
Cudnie, pięknie.
Tak wygląda radość w tym programie, zobaczcie.
To ze szczęścia, no o co ci chodzi?
No to ja już teraz nie wiem, kiedy jest na dobrze, kiedy jest na źle.
Teraz jest dobrze, teraz jest super, jest idealnie.
Teraz jest dobrze?
Bardzo dobrze.
Mi się bardzo teraz Łukasz podoba, znaczy wtedy mi się też podobał, ale nie wiedziałam, że jakby da radę lepiej, a wyszło naprawdę super.
Teraz!
A wrażenia Łukasza?
Kiedy patrzę na Gabrysię, w końcu widzę pewną siebie dziewczynę. Po prostu jest zajebista.
Dobra, mamy to.
Para nie widziała się jeszcze w lustrze.
Oh my God, czekajcie! To jest ta dziewucha?
Ja tylko powiem wam jedno, zanim się zobaczycie. Jesteście pięknymi ludźmi.
Czas spojrzeć pięknym ludziom w oczy.
O Jezus Maria. O Boże.
To nie jestem ja. Jest naprawdę zajebiście. Nie potrafię wyrazić słowami tego, jak bardzo jestem szczęśliwy, że tego nie widać tutaj. Ale jednak tak.
Jesteście przepiękną parą, razem wyglądacie jak milion dolarów.
Gabi i Łukasz zawsze pasowali do siebie. Niestety to, co ich łączyło, to kiepski styl i tandetne dodatki. Na szczęście razem dorośli do decyzji, że potrzebna jest im metamorfoza i nowy styl.
Wydaje mi się, że to jest dobry początek na start wspólnego dorosłego życia.
Tę parkę wolimy? Czy taką parkę?
Podoba mi się tak, jak jest teraz.
Sio, sio!
Już czekamy.
Pokażcie się światu. No i znowu się udało, piąteczka.
No! Dawaj, ja.